Dzień dobry, nazywam się Michał Kujawski, to jest Telewizja wPunkt i zapraszam Państwa do obejrzenia Ławy Prasowej. Moimi Państwa gośćmi są doktor Sebastian Gajewski z Centrum imienia Ignacego Daszyńskiego, dzień dobry, oraz redaktor Maciej Wiśniowski ze Strajku.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kłaniam się, dzień dobry Państwu.
W pierwszej części programu porozmawiamy o e, Polskim Ładzie oraz o temacie, który po, e, powraca do nas, przepraszam, jak bumerang, czyli o pracy. E, zacznę od cytatu z redaktor Elizy Michalik. Wykończyła mnie praca szesnaście godzin na dobę. Przypłaciłem to utratą kontaktu z dziećmi, wypaleniem zawodowym, chorobami. Przepraszam, ale to nie praca was wykończyła, to wyście sami się wykończyli, bo nie potraficie zadbać o swój dobrostan psychiczny i fizyczny. Masz problemy z dziećmi, z rodzicami, z rodziną, z partnerem, ze zdrowiem psychicznym i fizycznym, ze zmęczeniem, z niewyspaniem? To są uniwersalne problemy. Po prostu trzeba się nauczyć radzić sobie z tym. I żyjemy w epoce, która, pozwólcie mi to powiedzieć, bardzo to umożliwia. Ponieważ nawet jeśli kogoś nie stać na terapeutę, to na YouTubie jest mnóstwo darmowych nagrań rozmaitych coachów i psychologów. Panie doktorze, czy nasze społeczeństwo składa się z malkontentów, którzy, których rzeczywistość przerasta, mimo tego, że tych narzędzi do poprawienia swojego dobrostanu psychicznego i fizycznego, tak jak twierdzi pani redaktor Michalik, mają dużo pod nosem?
No myślę, że takich malkontentów jest trochę w każdym społeczeństwie i odnoszę wrażenie, że do nich na pewno zalicza się pani redaktor Eliza Michalik, która jest przedstawicielką takiej szczególnej grupy osób aktywnych publicznie w Polsce. Nie wiem, czy występują w innych krajach, ale nasza specyfika polega na tym, że u nas zawsze znajdzie się taka grupa ludzi, która będzie gotowa bronić interesów wielkiego kapitału, pracodawców, dużego biznesu za darmo, angażując w to swój czas, siły, środki oraz nazwisko. I na pewno do tej kategorii zalicza się pani Eliza Michalik. Bo szczerze powiedziawszy, ta wypowiedź traktowana w kategoriach obiektywnych ociera się, ociera się o absurd, ale wpisuje się w taką tendencję bardzo mocno obecną w polskiej debacie publicznej od trzydziestu lat, to znaczy tłumaczenia, że jeśli ludziom, tłumaczenia, że jeśli ludziom jest źle, w szczególności jeśli im jest źle na rynku pracy, a są pracownikami, osobami wykonującymi pracę zależną, to jest albo sytuacja normalna, albo to jest po prostu ich wina i powinni swoją sytuację zaakceptować albo usiłować ją poprawić, ale środkami, które nie mieszczą się, które nie mieszczą się w sferze, w sferze pracy, w sferze wykonywanej pracy, bo przecież pani Eliza Michalik nie namawia ludzi, którzy pracują po szesnaście godzin, są wykorzystywani przez swoich pracodawców, wypychani na umowy śmieciowe, którzy pracują w ramach samozatrudnienia, których konstytucyjne prawa pracownicze, jak prawo do wypoczynku czy bezpiecznych, higienicznych warunków pracy, nie jest w żaden sposób przestrzegane, żeby zakładali związki zawodowe, żeby artykułowali swoje interesy wobec pracodawców, tylko namawia ich do tego, żeby akceptowali tę, sytu- akceptowali tę sytuację. Mówi im w domyśle: wasi pracodawcy, biznes, dla którego pracujecie, mimo tego, że na was zarabia, jest po prostu w porządku. Natomiast wy poszukajcie sobie rozwiązań poza sferą rynku pracy, poza sferą waszego zatrudnienia, na przykład korzystając z porad psychologów, coachów i psychiatrów.
Czyli
Szkoda, że jeszcze nie zaleciła zażywania antydepresantów. Wiem, że w Polsce ich, ich spożycie rośnie lawinowo, więc jeszcze pani Eliza Michalik, jak rozumiem, dokłada się nie tylko do tego wielkiego biznesu, ale też do interesów Big Pharmy. Kupujcie antydepresanty.
czy zdaniem jeszcze pana doktora jest to takie tendencyjne, umyślne fabrykowanie zgody, czy po prostu liberałowie nic nie rozumieją i żyją w swojej bańce?
To jest trochę tak, że polska debata, że polska debata publiczna została ukształtowana w latach dziewięćdziesiątych w określony sposób. Poglądy liberalne, neoliberalne, sprzyjające biznesowi, sprzyjające wielkiemu kapitałowi mają niejako w punkcie wyjścia i w sposób domniemany prawo obywatelstwa. To są te poglądy, to są te stanowiska, których nie trzeba tłumaczyć, dlatego że duża część uczestników polskiej debaty publicznej po prostu uważa je za oczywiste. No i w tej debacie publicznej biorą też udział, biorą też udział dziennikarze tacy jak Eliza Michalik, którzy no, podchodzą do tych poglądów, do tych stanowisk, które reprezentują interesy biznesu, pracodawców, kapitału bezrefleksyjnie i dalej je powielają. No to jest taka liberalna bezrefleksyjność, żeby nie powiedzieć bezmyślność. To jest ten, to jest ten ład intelektualny, który w polskiej debacie publicznej ukształtowała chociażby Gazeta Wyborcza i inne podobne media. Myślę, że z tego powodu z takimi wypowiedziami będziemy, będziemy się zderzać w przyszłości, tak samo jak się zderzamy dzisiaj.
I poprosiłbym jeszcze o komentarz do tej sprawy redaktora Macieja Wiśniowskiego.
To znaczy do tego, co już powiedział, powiedział pan doktor, niewiele można dodać, po, poza tym, że moja refleksja jest taka, że pani Eliza Michalik prezentuje znaną nie od, nie od dzisiaj i nie od wczoraj właśnie tą narrację, jeśli nie mają chleba, niech jedzą bułki, prawda, jeśli jesteś biedny, to sam, sam jesteś sobie winien. I to jest oczywiście, oczywiście w ramkach tej narracji, którą od dziewięćdziesiątego roku nam narzucono, wdrukowano w głowy i po, poza którą w gruncie rzeczy jako całość, całe społeczeństwo nie potrafimy, nie potrafimy wyjść. E, Ale, ale też, mówiąc szczerze, to świadczy o rzeczy dość, dość interesującej dla, dla grupy, którą reprezentuje pani Eliza Michalik. To jest kompletny brak wrażliwości, empatii, współczucia, rozumienia, rozumienia drugiego człowieka. Mówiąc inaczej, umiejętności spoglądania na, na otaczający świat w taki sposób, który, który ten świat by jakoś, jakby to powiedzieć, normował dla, dla, dla wszystkich, a nie tylko, a nie tylko dla wybranych. Pani Eliza czuje się, czuje się osobą wybraną i to widać.
Bardzo współczuję ludziom, którzy z nią czy na nią kiedyś będą pracować.
No tak, zresztą ten, faktycznie ta wypowiedź też tak ma bardzo taki aberracyjny charakter. Jeśli ktoś ma pracować szesnaście godzin dziennie, to kiedy on ma oglądać tych coachów na YouTubie, bo to jest, na to też można, można zwrócić uwagę. A jeszcze, panie redaktorze, jakie to może nieść w takim razie konsekwencje społeczne, skoro dziennikarze o dużych, którzy mają duże zasięgi, głoszą takie tezy?
No, nie przesadzajmy, pani Eliza Michalik nie jest na tyle wpływową osobą, nawet jej grupa nie jest, nie jest na tyle.
No może nie, ale na przykład Tomasz Lis mówi rzeczy podobne, który już jest, ma zasięgi naprawdę ogromne.
Na szczęście Tomasza Lisa, Lisa wpływy też um, uważam za malejące i, i, i bardzo dobrze. To jest grupa, która świetnie się czuje w, w swojej grupie, sami ze sobą. Oni się, gdyby ich posadzić za tym stołem, gdyby się to zmieściło parę osób, to rzeczywiście przez, przez pięć godzin mogliby się wzajemnie pieścić twierdzeniami, jakie to roszczeniowe społeczeństwo ich, ich otacza, jak bardzo nie umieją pracować i, i że w ogóle niesłusznie narzekają, bo przecież świat jest idealny, nie dodając przy tym, że świat jest idealny dla nich, którym z różnych przyczyn zresztą i z różnych uwarunkowań się w jakiś sposób udało.
Um, jeszcze tak nawiązując do, do, do wypowiedzi Elizy Michalik, mówi o pracy szesnaście godzin dziennie. Rozumiem, że pracuje się niby po to też, żeby się bogacić, gromadzić, gromadzić kapitał. I polski rząd pochwalił się obniżeniem ryczałtu z piętnastu procent na dwanaście procent dla informatyków oraz programistów. Czy może jest to, czy jest, panie, panie doktorze, czy jest to dobry pomysł? Czy może oni dzięki temu będą mogli mniej, mniej pracować zamiast szesnaście godzin na dobę, to na przykład dwanaście?
No rzeczywiście w tym ujęciu, o którym mówi pan redaktor, to może w tym jest jakiś sens. Natomiast rzeczywiście trudno zrozumieć ten, akurat ten element Polskiego Ładu, dlatego że informatycy, programiści, ale także lekarze, których te obniżki ryczałtu dotyczą, są to jedne z najlepiej zarabiających w Polsce grup zawodowych. Są to osoby, które bardzo często osiągają dochody na poziomie kilkudziesięciu tysięcy złotych miesięcznie, w szczególności jeśli prowadzą indywidualną działalność, indywidualną działalność gospodarczą. One do tej pory i tak były traktowane dosyć ulgowo od strony prawno-podatkowej. Polski Ład przynosi kolejne obniżki podatków, kolejne elementy ulgowego traktowania tych grup. Nie jest to zrozumiałe, bo jeśli świetnie się zarabia, to można się w większym stopniu dzielić ze społeczeństwem swoimi przychodami i nie wiadomo z jakich powodów, bo przecież elementem Polskiego Ładu miało być zwiększenie, przynajmniej w minimalnym stopniu progresji podatkowej, te świetnie zarabiające grupy mają płacić jeszcze mniej niż płaciły do tej pory. Nie jest to dla mnie zrozumiałe, wręcz przeciwnie, uważam te zmiany za skandaliczne. No, chyba że uważamy, że to jest naprawdę uczciwe, że programista, który ma dochody, ma przychody na poziomie pół miliona złotych i lekarz, który ma przychody roczne na poziomie pół miliona złotych czy więcej, mają płacić kilkunastoprocentowy podatek, a większe podatki mają płacić na przykład nauczyciele, nauczyciele akademiccy, czy po prostu no, ludzie wykonujący inne zawody, które nie wiążą się z takimi przychodami jak te, te, te grupy, o których teraz mówimy.
Panie redaktor, panie redaktorze, ja sobie też tak zastanawiam się, czy Eliza Michalik nie robi w pewnym sensie przysługi rządowi, mówiąc o tych szesnastu godzinach pracy, gdzie w czasie tak wysokiej inflacji, wzrostu cen gazów i faktycznie też Polskim Ładzie, który spowoduje to, że no po kieszeni, kolokwialnie mówiąc, oberwie się właśnie nauczycielom, służbom mundurowym, policjantom między innymi i tak dalej. Czy nie jest, czy też po prostu będą zmuszeni do większej pracy? Czy nie jest to przysługa dla PiSu w pewnym sensie?
To jest przysługa, ale nie tylko dla PiSu, to jest przy, przy, przysługa całej dominującej w tej chwili klasy społecznej, dla, dla całego szeroko rozumianego popisu. Bo przecież gdyby był P O rządziło, czy Koalicja Obywatelska, to przecież pani Eliza Michalik nie zmieniłaby swojej narracji, a przyklaskiwano by jej tak samo, jak mogę domniemywać, przyklaskuje jej, jej PiS, więc to jest, to jest jej, jej wypowiedź jest produktem tego ustroju, powiedziałbym, a nie, a nie tylko tego, że, że ona myślała o tym, jeśli, jeśli w ogóle o tym myślała, czy wesprzeć rząd.
Tak.
Tak po prostu myślę, że, że to jest, to jest ta narracja właśnie, to już mówiliśmy, z tych dziewięćdziesiątych lat, z której nie potrafimy się niestety wyzwolić.
Panie doktorze, czy tak jak mówi pan redaktor, jest to kwestia ustroju, czy może też jakiś element warunków społeczno-kulturowych, w których, w których praca jest no, poniekąd kultem, prowadzenie przedsiębiorstw jest też kultem, bycie pracownikiem traktuje się właśnie jako etap przejściowy albo brak zaradności. Jak pan doktor to ocenia?
No, myślę, że musimy znowu wrócić do tych lat dziewięćdziesiątych i temu, tego, jak została ukształtowana polska debata publiczna dotycząca spraw społeczno-gospodarczych, w jaki sposób zostały ukształtowane aspiracje i ambicje Polaków. Jest to pewnym paradoksem, olbrzymim paradoksem, że w Polsce, w kraju, w którym większość ludzi wykonuje pracę zależną, jest pracownikami, funkcjonariuszami, ewentualnie z osobami, które prowadzą indywidualną działalność gospodarczą, ale są po prostu wypychane na samozatrudnienie, czyli są to osoby, większość z nas to osoby gdzieś zatrudnione, pracujące na czyjąś, na czyjąś rzecz. Wzorcem aspiracji jest bycie przedsiębiorcą. I do tego bycia przedsiębiorcą kształtowały, kształtują nas media bardzo często, które, w których dominującymi poglądami są poglądy liberalne, neoliberalne, poglądy gospodarcze. U nas najwięcej mówi się o interesach przedsiębiorców. Można powiedzieć, że przedsiębiorcy w Polsce są najbardziej uciśnioną grupą społeczną. Jest to, jest to absurdalne. Proszę zwrócić uwagę na to, jak ważnym tematem, jak szeroko omawianym, związanym z Polskim Ładem stało się podwyższenie składki zdrowotnej, dlatego że no, dominujący, dominujący nurt w polskich mediach, w, pol, w polskich mediach, w polskiej debacie publicznej uznał za skandaliczne to, że przedsiębiorcy mają płacić taką samą składkę na ubezpieczenie zdrowotne jak, jak pracownicy.
A dodam, że była najniższa w Unii Europejskiej.
Tak to się, tak to się już u nas, tak to się już u nas ukształtowało w latach dziewięćdziesiątych. Myślę, że jest bardzo wiele tego przyczyn. Odnoszę wrażenie, że gdzieś takim punktem, jedną z przyczyn, dla których tak się stało, to była próba przeciwstawienia z jednej strony ludzi, którzy biorą interesy, biorą swoje sprawy we własne ręce, grupą pracowników, którzy w okresie transformacji systemowej ich sytuacja się pogarszała, a oni byli gotowi walczyć o swoje interesy. No w ten, w ten sposób pokazywano, że pracownik to jest ktoś gorszy, to jest ktoś roszczeniowy, kto nie rozumie nowej sytuacji, a przedsiębiorca to jest właśnie ten nowy człowiek, ten nowy Polak. No i tak to, tak to już z tym zostało. Myślę, że to nie jest kwestia ustroju, wracając do tego, co mówił pan redaktor, bo jeśli zobaczymy, spojrzymy na literę polskiej konstytucji, to ona jest niezwykle propracownicza. Polska konstytucja, o czym bardzo się zapomina, także w czasach debaty o ochronie konstytucji, ochronie praworządności, gwarantuje bardzo szeroki katalog praw pracowniczych. Wiele konstytucji europejskich w ogóle się tą materią nie zajmuje. Nasza konstytucja mówi o prawie do minimalnego wynagrodzenia, o prawie do wypoczynku, czyli po prostu prawie do urlopu wypoczynkowego, o prawie do bezpiecznych, higienicznych warunków pracy, o ochronie macierzyństwa, o ochronie, o ochronie zdrowia. To wszystko, te wszystkie prawa przysługują ogółowi zatrudnionych. O tym się, o tym się zapomina. Więc to jest bardziej kwestia uwarunkowań takich społecznych, związanych z tymi wzorcami, które były promowane w debacie publicznej przez kilkadziesiąt lat, a w mniejszym stopniu z uwarunkowaniami ustrojowymi, bo te, co brzmi trochę paradoksalnie, są dla pracownika, czy powinny być dla pracownika bardzo przyjazne.
Panie redaktorze, to wszystko, to wszystko, te wszystkie słowa, które tutaj padły, malują naprawdę bardzo pesymistyczny obraz naszego państwa. Czy jest jakaś dla nas nadzieja jeszcze w tym momencie?
<laughs> Zadaje pan trudne pytanie, ponieważ nadzieja jest taka, że, że dojdzie do głosu, już nie mówię o tym, że do władzy, jakaś partia, której, której, która zechciałaby i miała w programie zasadniczą zmianę tej, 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 tej struktury.
Jakaś antyestablishmentowa, tylko kwestia taka, czy to będzie lewicowa, czy prawicowa.
To jest jeszcze lepsze pytanie. Ja, o, oczywiście ja ze względu na swoje poglądy obstawiam i chciałbym, żeby to była partia lewicowa. E, patrzę też z pewnym rozczarowaniem na to, co się w tej chwili na lewicy dzieje i uważam, że, i uważam, że w tym kształcie lewica niewiele będzie miała do powiedzenia. Pęta się w, w badaniach między pięć a w najlepszym wypadku dziesięć procent. Nie wierzę w te dziesięć.
E, robi wszystko, żeby sobie, żeby sobie rzucić po, pod nogi, sama sobie rzucić pod nogi kolejne kłody, dzieląc się, kłócąc i, i, że tak powiem, robiąc różne rzeczy. Natomiast paradoksalnie gdzieś w tyle głowy mam taką, nie wiem, czy się panowie ze mną zgodzą, mam jakieś takie, to jest prze, prze, przeczucie, to jest nic ra, racjonalnego, że gdzieś buzuje moment, w którym nagle, nagle wybuchnie nowa, nowe lewicowe ugrupowanie, które będzie nie tylko antyestablishmentowe, bo to jest, to jest proste dość, ale, ale za, zaproponuje ludziom w swoim programie taką wizję kraju, która, która będzie nęcąca.
Niektórzy to widzą w Agrounii.
Nie sądzę. To znaczy, znaczy Agrounia ma pewną narrację, która, która, której można się przysłuchiwać, ale to nie jest ani ten lider według mnie, ani ten, ani ten program.
Dziękuję bardzo. To był, to była część pierwsza Ławy Prasowej. Zapraszamy do obejrzenia w drugiej, w której porozmawiamy o Rosji, Kazachstanie oraz Ukrainie. Dziękuję bardzo.